Siemanko, tutaj Daria i witam Was na kanale Darlivka. Dzisiaj wyjątkowo nie będzie Toki Boki, tylko Avatar World. Zrobiłam sobie moją postać, bo powiem Wam, że ja bardzo dawno w to nie grałam i mam zamiar urządzić swój domek. Okej, dajcie mi chwilę, żeby się tutaj rozpatrzeć. Czy mogę sobie kupić kulkę z automatu? Oczywiście, że mogę, tylko że skąd ja miałam tą złotówkę? Ona po prostu leżała na podłodze, czajcie to? No dobra, to przejdźmy sobie do naszego domu. Tam stoją jakieś pudła z meblami, więc trzeba to rozpakować i szybciutko urządzić. Mam nadzieję, że mi się uda, a że Wam się po prostu spodoba, więc dajcie znać, jak mi poszło, no i miłego oglądania. Jak widzicie, jestem już w domu, tylko że ten dom jest całkowicie pusty, słuchajcie, ale są tutaj jakieś pudła z meblami, więc mam nadzieję, że to mi pomoże jakoś tutaj pięknie to ładnie urządzić. Poczekajcie, bo ja jestem ciekawa tej kulki. Co to ma? Aj, fajny pluszaczek do nowego domu. No dobra, więc otwieramy pierwsze pudło i powiem Wam, że to jest trochę dziwne. Czy tutaj w tym awatarze nie ma jakby wyboru mebli? Wiecie, o co chodzi? Tak jak w Toca Boca, żebym ja mogła sobie coś wybierać. W ogóle co to jest? Jak tu jest? Gdzie w ogóle jakiś telewizor, elektronika? Czemu tylko takie rzeczy? Nie, jakoś dziwnie mi tutaj się wydaje, że to jest niemożliwe po prostu, żeby tylko takie rzeczy były, no nie? Dajcie mi znać w komentarzach, ja sobie to jakoś poustawiam, ale, ale no na razie Wam powiem, że no nie, te talerze do mnie w ogóle nie przemawiają. Nic do mnie tutaj na razie nie przemawia, więc będę miała na pewno problem. Poczekajcie. Oj, oj, oj. Co tutaj się wydarzyło? Ej, zaraz, zaraz, dlaczego ja tutaj mam coś takiego? jeden, dwa, jeden, dwa, kuchnia, łazienka, o co chodzi? Nie rozumiem nic, nic z tego nie rozumiem. Ja nie umiem grać w tą grę, musicie mi, musicie mi pomóc, musicie mi podpowiedzieć. Ja nie wiem, co się naprawdę wydarzyło, czy chodzi tutaj o to pomieszczenie takie? Nie, no niemożliwe po prostu. Poczekajcie, no tutaj mam jakieś farby. Jak ja mogę pomalować ściany na przykład? O co tutaj chodzi? O, proszę bardzo, mogę otworzyć stolik. Nie, powiem Wam, że na razie nie rozumiem w ogóle, o co w tym chodzi, więc o, dobra. Rozwiązał się temat elektroniki i temat elektroniki to chyba mi się wydaje, że powinien stać tutaj, tylko że gdzie niby ja mam to przestawić i w ogóle teraz nie mogę tego przestawić, jak ten telewizor tam stał. Ja w ogóle nic nie mogę przestawić już? Ej, zaraz, zaraz. Tak jak to postawiłam, to to... O nie, dobrze. Poczekajcie, bo tutaj chyba wyszło na to, że jest też taki tryb meblowania, jak w Toca Boca, więc ja sobie to szybciutko tutaj przestawię. Tylko że powiem Wam szczerze, że te meble w ogóle mi się nie podobają. Znaczy kanapa i fotel jest spoko, ale reszta to tak średnio najeża, Wam powiem, naprawdę.
Ustawmy sobie te głośniczki. W ogóle możecie mi podpowiedzieć oczywiście, jak zawsze, jeżeli wy urządzaliście te domki, to czy tutaj jest jakiś wybór? Pamiętam, że kiedyś w to grałam, ale to tak bardzo, bardzo dawno temu, to właśnie był jakiś sklep meblowy, czy, czy coś w tym stylu. No dobra, mamy tutaj jakieś takie, jakby to nazwać, figurki, czy, czy coś takiego, więc mogę to teoretycznie ustawić na tej półce. Ej, to jest nawet ładne, wam powiem, tyle, że powiem wam, gdzie jest ten mini stolik? Ja go zgubiłam? Czy ja go wyrzuciłam? Czy on zginął tutaj? Ej, można tu przekładać rzeczy. Jak to się stało? Ja już te, teraz to ja totalnie już nic z tego nie rozumiem, bo wychodzi na to, że ja w tym momencie... Ej, zaraz, bo czy ja jestem w tym sklepie meblowym? Czy to jest właśnie ten sk- Tak! To jest ten sklep meblowy! Bo ja to właśnie... Tak? Nie no, mam nadzieję, że tak. Słuchajcie, poczekajcie, tu jest drugie znowu. Tak mi się wydaje, że to jest ten sklep, bo tak to wyglądało mniej więcej, tylko że ja, no mamy łóżko, a tutaj co? Jakieś nic, tylko światła. Dobra, no to teraz to już totalnie mnie wszystko zmyliło. Mam nadzieję, że mi tutaj dobrze podpowiecie, tylko że ja nie mam nawet teraz stolika. I, i gdybym chciała, to mogę sobie wymienić to. Ej, dobra, to mi bardziej pasuje do telewizora. Nie chcę na przykład też tego dywanu. Dobra, pozmieniajmy tutaj trochę, może to będzie jakoś wyglądać. Tylko teraz wiecie co, te fotele mnie totalnie zmyliły, bo no bo jak ja mam je ustawić? Dziwnie to wygląda strasznie. Dobra, niech będzie sobie jeden fotel tu. Damy też ten dywan szary, bo chyba innego po prostu nie ma, no nie? Dobra, będzie trzeba poszukiwać. Ej, ej, ej! Dobra, to ja tutaj też mogę zmienić podłogę? Oczywiście, że mogę. Dobra, to wam powiem, że tutaj się szykuje mocne, naprawdę mocne budowanie. I ja was przepraszam, że to tak długo będzie trwało, ale przecież ja... Co się stało znowu? Zabrałam kanapę. Ja nie umiem tutaj, wiecie, nie umiem nic budować, dlatego będę się pewnie motała i będę się długo zastanawiać, co ja mogę zrobić inaczej, co mogę dodać. Na razie patrzę sobie na, na podłogi, które w ogóle tutaj do mnie żadna nie przemawia, dosłownie żadna. Ten dywan też do mnie nie przemawia i jestem trochę załamana, bo wychodzi na to, że bardzo mało rzeczy mi się tutaj podoba i będzie ciężko, chyba że... Czy ja mogę zmienić kolor tego dywanu? Mogę kliknąć na niego? No dobra, słuchajcie, nawet jak jest ta niebieska podłoga teraz. Ej, dobra, fajnie, bo mogę zmienić kolor szafki i gdyby był jakiś czarny, No dobra, jest tylko taki jasny. Nie, totalnie to do siebie nie pasuje. Powiem Wam, że urządzanie domków w awatarze jest mega trudne dla mnie i totalnie tego nie pojmuję, bo widzicie, że ja błądzę i krążę i, i nic. Dobra, yy, ja jestem, gdzie ja jestem w ogóle? Aha, ja trzymam pudełko. Nie chcę tych głośników w ogóle, bo one już mi za bardzo wszystko zagłośnikują. Co to jest w ogóle? Czy to są jakieś poduszki? Tu mamy jakieś ramki na zdjęcia, mamy też kwiatki, ale nie ma tu ulubioniaka i smutno jakoś, tak? I co ja mam teraz z tym pudełkiem zrobić? Gdzie ja mam je w ogóle wyrzucić albo coś w tym stylu? Chyba że mam to oddać po prostu do, do tego sklepu. Być może tak jest. Jestem mega ciekawa naprawdę, jak wyglądają wasze urządzone domki. Naprawdę jestem mega ciekawa. A teraz otworzę sobie po prostu drugie pudełko i zobaczę, co tam jest. Aha! Mam tutaj zestaw wszystkich mebli kuchennych i teoretycznie wszystko też jest tam w sklepie. Można brać sobie... Aha, dobra, ma... Oj, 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 cała zastawa nawet jest. No dobrze, ale to pójdźmy sobie jeszcze dalej i zobaczmy, co ten dom jeszcze w sobie kryje. Dobra, idziemy na górę i tutaj też, tutaj są te schody, klatka schodowa i tutaj mamy dwa pomieszczenia i pierwsze, ej, powiem Wam, że tu jest nawet spoko, bo zobaczcie sobie, że y, jest szansa, że ten pokój będzie naprawdę fajnie wyglądał. Czemu na dole na przykład nie ma tych takich tapet, jak są tutaj, bo one mi się dużo bardziej podobają niż te na dole. Dlaczego tak odwalili? Powiedzcie wy mi szybciutko, proszę. Ej, zobaczcie. I teraz tak, mamy bardzo ładną szafę, bo ta szafa naprawdę jest śliczna. Mamy fajne lustro, ono tak po skosie sobie stoi. Mamy łóżeczko. Łóżko można zmieniać, jakby tam jakieś kolory czy coś, ale ono mi się już mega podoba w tej wersji, którą ma teraz. I teraz jeszcze komodkę, właśnie, właśnie. To posuńmy tu, a komoda może sobie wejść tam, co? Da radę tak zrobić? Dlaczego tam mi się jakiś... Yy... A, no dobra, i teraz, poczekajcie, tutaj stoi ta szafeczka. Jest dywan, który no tak nie do końca, ale spokojnie. I mamy kolejne pudło, w którym są jeszcze jakieś inne gadżety. Dobra, okulary są jakieś, czyli tutaj takie kosmetyczne sprawy. I teraz tak, otworzę sobie szafę i o, fajnie, bo bez wieszaków, bez niczego. Mogę sobie, a to co to? Papucie, papucie tutaj są. Dobra, mogę sobie wieszać wszystko, to są też papucie, dobra, czyli duża kolekcja papuci tutaj na pewno będzie i duża kolekcja ubrań. Czy wy też to tak wszystko wieszacie po kolei? Lampeczka idzie tutaj, bo to jest jej miejsce. Spo-, nie no, powiem Wam, że z jednej strony fajnie, że, że wszystkie, wiecie, rzeczy są już jakby gotowe, yy, czekające na Was, tylko widzicie, że tutaj nie do końca mi się wszystko pomieści. Jest też torebka. Ja sobie po prostu powykładam te rzeczy. Ja wiem, że to może brzydko teraz wyglądać, jak tak sobie to rzucam. Mamy też budziczek i bardzo fajnie, że jest ten budziczek. Chciałabym też się bardzo dowiedzieć, gdzie ja powinnam wyrzucać te, pudełka, ale chyba to zrobię po prostu w ten sposób. I tak, tutaj to dobra, już powoli, powoli ogarniam, ale, ale wiecie co Wam powiem tak szczerze, że y, ja bym tutaj jeszcze coś jednak dodała albo coś bym zmieniła, a tutaj, dobra, czyli teraz wychodzi na to, że będziemy robić łazienkę i właśnie zastanawiam się ciągle, czy tutaj jest tylko dostępny ten jeden zestaw mebli, te, które dostajemy w tych pudełkach, czy może tutaj gdzieś są jeszcze jakieś opcje do wybrania, no bo tutaj z krzesłami na przykład można sobie coś wymieniać, a jak jest z łazienką? Łazienka pewnie będzie w dwójce, no i, i faktycznie, poczekajcie, no jest ten inny prysznic, jest wanna, którą... Jeju, ta jaka fajna szafa, ale tamta też mi się bardzo podoba, to już nie będę kombinować. Mamy czarną też toaletę i teraz wy mi powiedzcie, czy jedyne toalety, które są tutaj dostępne, to jest ta i ta, czy gdzieś jeszcze jest opcja zmiany, bo jestem naprawdę bardzo ciekawa. I teraz Wam powiem tak, że na przykład to w ogóle mi się tutaj nie podoba, w ogóle mi tutaj nie pasuje. To pudełko na chwilę przełóżmy sobie tutaj. I teraz tak, jeżeli chodzi o prysznic, to tamten jest dość dziwny, ale ten jest chyba jeszcze dziwniejszy. Tyle, że no nie wiem, ja już nie wiem, totalnie oszalałam. Zróbmy sobie w ogóle na czarno tą łazienkę, zróbmy tutaj, ej, a nie mówcie, no nie mówcie, że ja tego filara nie mogę zmienić. To jak to niby ma mi tutaj pasować wszystko do siebie, jak tutaj nic nie będzie pasować? Ja chyba się totalnie nie nadaję do urządzania y, tej łazienki w Avatar World, bo no bo wychodzi, nie podoba mi się to jakoś po prostu, wiecie, i ja jestem załamana dosłownie. Dobra, czy da się zmienić? Kolor da się zmienić, ale oczywiście nie dali. Ej, bo tu jeszcze jest. No patrzcie wy to. I teraz poczekajcie, tu, a tu co się stanie? No mówię wam, ja to się muszę nauczyć tego wszystkiego, bo jestem zielona, dosłownie zielona jestem. Tutaj, co my tu mamy? Mamy lustro i chyba innego oprócz jeszcze tego, to tutaj nie będzie. Czy da się zmienić ramę? I jak tutaj nie będzie czarnego? No i nie ma. No dobra, takie jasne, w miarę pasuje. Mamy dywanik łazienkowy. No i co? I on jest tylko w takim kolorze? I ja już go nie mogę zmienić oczywiście, tak? Oczywiście, że nie mogę go zmienić. I powiem Wam, że to jest dla mnie mega utrudnienie, dlatego że no po prostu to nie pasuje. Halo, to naprawdę nie pasuje. I teraz jeszcze weź, szukaj szafki, która była oczywiście. Dobra, to będzie coś w tym stylu chyba. I tu jest jeszcze jakaś szafka wisząca, tak? No obraz w łazience to nie, podziękujemy. No a tą szafkę sobie weźmiemy, bo, bo szafek nigdy, wiecie, nigdy za mało i nigdy za dużo. Dobra, ale to nie. I tutaj jeszcze jakiś podnóżek jeszcze jest. Taki do do, do prysznica, czy, czy do czego to? Powiem Wam, że totalnie to mi się nie klei i ja nie wiem, czy ja dobrze zrobiłam, że, że zmieniłam te ściany. No nie wiem, czy tak ma wyglądać łazienka? Mamy tutaj jeszcze jedno pudło. Ju, tutaj to się dopiero dzieje. No dobra, damy tutaj koszyk. Mamy też ręczniki, które mogę sobie położyć tutaj i, i to jest spoko. To jest papier toaletowy, dobra, bierzemy go na toaletę, go położymy, bo w Toca Boca zawsze... Co to, więcej papieru toaletowego? W Toca Boca zawsze się ze mnie śmialiście, że zapominam papieru toaletowego, więc wiecie, tutaj nie zapomniałam. Mamy y, pastę do zębów, mamy szczoteczki do zębów. Pewnie wy to wiecie, gdzie tutaj się znajdują jakieś inne cuda. Takie, no ale tego to na przykład nie chcę. Mogę wziąć jeszcze grzebień ewentualnie, który nigdzie mi się już nie zmieści. Dobra, tam niech sobie będzie. No i powiem wam, że ta łazienka wygląda tragicznie moim zdaniem, naprawdę. Znaczy, może jest okej, ale jakoś tak nie mogę tutaj, nie mogę tutaj tego wszystkiego dobrać. I, i jestem naprawdę mega ciekawa, czy jest tutaj inna opcja tych wszystkich mebli, tych wszystkich rzeczy, czy da się tutaj jeszcze coś innego wykombinować. Uciekamy z wanną, z sypialni na pewno. Nie wiem, czuję, że wy coś wiecie, a ja czegoś nie wiem. I, i tutaj zrobię straszną fuszerę. Dobra, więc zostawmy sobie to pudełko tu i idźmy na dół. Domku piękny, a raczej taki troszeczkę szalony. Yy, totalnie nie ogarniam, co powinnam tutaj zrobić, więc zmienimy sobie... O! Powiem Wam, że troszeczkę się zrobiło przytulniej nawet, tyle, że teraz ta podłoga mi w ogóle nie pasuje. Może, ej, może jakby tak pokombinować troszkę, jakby posprawdzać wszystko dobrze, to wiecie, może by to jakoś wyglądało, ale na razie to, to jest, jest źle, jest bardzo źle. Zostawię sobie tą jasną podłogę, chociaż tutaj wszystko po prostu totalnie nie, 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 nie. I teraz, y, y, a te, to pomieszczenie, o co tutaj chodzi, co to ma być w ogóle? Czy tutaj, a może tutaj powinnam sobie, bo tutaj lustro też wisi, może powinnam tutaj po prostu zrobić taką ala jadalnię, wziąć te, te krzesła i stół chyba stąd, o ile dobrze pamiętam? Mm, nie, powiem Wam, że to nie dla mnie. Ja chyba wolę Tokę Bokę, chociaż jeżeli ktoś woli Avatar, no to, to jak najbardziej jego wybór i ja tutaj nic nie mówię, żeby nie było, że, że to jest głupie czy coś takiego, ale dużo łatwiej właśnie mebluje mi się i wybiera, gdzie są te gotowe dodatki, wiecie, w Toca Boca i, i no po prostu jakoś mi jest dużo, dużo prościej to działa, jak dla mnie. I teraz tak, tutaj jest taka wielka kuchenka, to są palniki, dobrze chyba myślę. No i tak, tutaj jest, co to jest? Tutaj mamy zlew, więc powinno się to do tego położyć. A nie, no jak? A to co to jest, jeżeli to jest kuchenka?
To, to piekarnik, aha, dobra, okej. Przepraszam, nie było pytania, bo jeżeli tamto jest kuchenką taką, wiecie, indukcyjną, no to piekarnika faktycznie tutaj nie było. No i tak, tutaj mamy więcej szafek jeszcze, takich wiszących, y, które jakoś tam ze sobą niby wyglądają, a trochę też nie. No i lodówka. I, i powiem Wam, że to wygląda, jakby ktoś tutaj po prostu nawrzucał przypadkowych rzeczy, a to byłam ja i, i ta wyspa też tutaj mi się jakoś wcale nie klei. Dobra, czy można to jakoś ściemnić jeszcze bardziej? Chyba nie. Aha, można zmienić jeszcze nóżki. No dobra, no to ja sobie to wykorzystam, dopóki można w ogóle coś tutaj zmodyfikować. I tu będzie ta wyspa, chociaż ja nawet nie wiem, nie jestem pewna do końca, czy to jest wyspa, czy, czy to jest właśnie do tego, co ja zrobiłam teraz. No i teraz powinnam pewnie powyjmować wszystkie rzeczy stąd, z tych pudeł i poukładać je w mojej kuchni, ale, ale gdzie ja mam to zrobić? Błagam, wyślijcie wy mi swoje domki na, na Instagramie może, żebym ja sobie popatrzyła, żebym ja wiedziała co i jak. Jeżeli otworzę tą półkę, to powinnam teoretycznie tutaj móc włożyć te miseczki, żeby to wszystko razem zapakować. Ej, a najlepsze to będzie to, jeżeli się okaże, że ja to całkiem dobrze robię i wy mi napiszecie: Daria, ty się nie przejmuj, bo właśnie tak to się urządza, a ja tutaj przeżywam, jak nie wiem, i, i w sumie nie wiem dalej, co robię, wiecie, bo jak patrzę sobie teraz na to wszystko, to wydaje mi się, że na przykład powinnam przesunąć te szafki, żeby ta duża szafka, gdzie jest okap, była nad tą szafką, wiecie, no na dole, tak? Tak powinno to wyglądać, ale gdzie ja mam na przykład miejsce na te wszystkie tostery, na te wszystkie dzbanuszki? No gdzie? I tutaj jest tak goło, ej, ale fajnie się w lusterku odbijają krzesła. Czegoś mi tu brakuje i to bardzo mi brakuje. Dajcie wy mi ten sklep. Czy tutaj są jeszcze jakieś rzeczy? Zobaczcie, tutaj jest też taki fajny biały okap. Ojojoj, głośniki mi się paliły. Jak to się stało w ogóle? Okej, nie, nieważne. No i teraz patrzcie, zrobię sobie to i gdybym sobie wzięła ta... A, bo może, może właśnie... O, wszystko pospadało. Może ja to na tym powinnam położyć. Po to właśnie są te półki. Teoretycznie, ale się nic na nich nie mieści, więc nie wiem, o co tutaj chodzi, bo liczyłam na to, że jak wezmę sobie tą półkę, to będę mogła na niej położyć na przykład te tostery albo coś, a tutaj nic nie działa. No nie wiem, ja już totalnie nie wiem. Powiem Wam, że ja nie wiem, ja to tak zostawiam i idę sobie jeszcze zobaczyć jedną pewną rzecz.
Halo, halo! Wychodzi na to, że ja mam tutaj jeszcze jeden dom do zbudowania, do zmeblowania, więc wskoczyłam sobie szybko i ten dom bardziej mi się podoba, on jest ogromny i tutaj pewnie będę miała jeszcze większy problem, żeby to wszystko zmeblować, ale zobaczymy sobie. No dobra, i tutaj słuchajcie, gdybym miała na przykład, dobra, może być na czarno i gdybym, o tak, to jest, tu już mi się podoba, to może być naprawdę fajne, ale po co mi tyle szafek? Powiedzcie mi, po co mi tyle szafek? Przecież to się nie zmieści. Jaka piękna wyspa, no dobra, nie. To wiecie co? Jeżeli chcecie, to dajcie mi znać w komentarzach koniecznie, czy chcecie nowy odcinek z Avatar World i ja spróbuję zmeblować ten domek. Zobaczcie, oh my god! Przecież to jest piękne i przecież to już prawie samo się umeblowało. To jest naprawdę... O ja i mogę nawet zmienić kolor dywanu, przecież to już jest tak pięknie. Nie, dobra, to wiecie co? Ja tutaj nie będę klikać, chociaż nie mogę przestać dosłownie patrzeć, bo tutaj naprawdę zdecydowanie bardziej mi się podoba. Y, y, czy to jest pani sprzątaczka? Co tutaj się w ogóle wydarzyło? Czy ja mam basen? Czy tu jest pełno ręczników, szlafroków i dlaczego tu są kości jakieś? To jest trochę creepy. O co tutaj chodzi? Czy to się sk-, dlaczego to jest? Co? Czy to są rzeźby? Ja, ojejuś, czy tu jest nawet pan jakiś lokaj sprzątający? Dobra, słuchajcie, to jeżeli chcecie... Nie, ale poczekajcie, jeszcze, jeszcze idziemy na drugie piętro jakby. Mogę iść na drugie piętro? Mogę iść chyba, jedziemy na trzecie? Tak czy nie? Tak, jedziemy. Ja cię kręcę, jak, ile tu jest przestrzeni, ale zaraz, zaraz. Ja tutaj nie mam żadnych pudełek, czyli teraz wychodzi na to, że powinnam brać rzeczy ze sklepu, ale te rzeczy mi się tak średnio podobają, więc skąd, powiedzcie mi, skąd mam wziąć mebelki na, yy, no, na to ostatnie piętro. I teraz chciałabym kliknąć jedynkę, tylko że nie mogę jej kliknąć, bo klikają mi się ściany. Dobra, jedziemy na jedynkę i zobaczymy, jak to tam wygląda. Aha, je, ja byłam na jedynce, więc teraz jedziemy na dwójkę. To obiecuję, to jest ostatnia już podróż, bo ja muszę sobie tutaj wszystko zobaczyć. I tutaj, słuchajcie, mamy kolejne rzeczy do zrobienia. Więc łazienka, ale jest ogromna i pewnie tutaj będzie sypialnia, o ile się nie mylę. Jakie łóżko! No co wy gadacie? Coś takiego? To jest piękne po prostu. I jeszcze jakiś wodospad. Dobra, więc słuchajcie, ja wyjmę swoją postać, o ile będę umiała, bo mi się ciągle to wszystko myli. Jestem tutaj, dobra. Więc jeżeli chcecie kolejny odcinek z Avatar World i tutaj y, obiecuję już, że przyłożę się do zrobienia tego domku, żeby tutaj wszystko było pięknie, ładnie, to dajcie znać w komentarzach, a ja już uciekam, poszperam sobie jeszcze i zapytam Oliwki dokładnie, skąd mogę wziąć nowe meble, bo w innych domkach na przykład są takie fajne różne rzeczy i czy ja mogę to jakoś tutaj przenieść, więc bardzo dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało, mam nadzieję, że mi podpowiecie i obiecuję, że wracam, jeżeli tylko chcecie oczywiście, że wracam z meblowaniem również tego domku, więc bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do następnego. Pa!